Witajcie, z tej strony Max, a wy i ja znajdujemy się teraz na kanale Piłeczka Chodzi. Okienko transferowe na Białorusi zamknęło się plus minus miesiąc temu i myślę, że jest to dobry moment, żeby ten okres sobie troszkę podsumować. Dzisiaj przedstawię Wam moją bardzo subiektywną listę zawodników, którzy moim zdaniem okazali się najciekawszymi transferami w obecnym sezonie. Muszę zaznaczyć, że nie będzie to żaden ranking, żadne top 10, top 15, po prostu tych zawodników wymienię i powiem Wam, dlaczego uznałem ich za w jakiś sposób interesujących. Jeszcze muszę tylko dodać, że będą to transfery zarówno pomiędzy klubami białoruskimi, wewnątrzligowe, jak i handel, można powiedzieć, z klubami spoza Białorusi. Myślę, że nie ma co przedłużać. Zaczynajmy!
Dość.
Na początek weźmiemy sobie na tapet dwóch zawodników bardzo zbliżonych w pewnych aspektach. Po pierwsze, są to zawodnicy urodzeni w roku 98, po drugie, obaj pochodzą z Burkina Faso i po trzecie grają w tym samym klubie FK Słuck. Tyle jeśli chodzi o podobieństwa. Pierwszy, Dramane Salou, drugi to Adoul Gafar. Najpierw zostańmy przy Dramane Salou. Jest to młody, jak już wspomniałem, reprezentant Burkina Faso. W kadrze zaliczył jedno spotkanie do tej pory. Gra na pozycji defensywnego pomocnika. W latach 18-19 występował w Partizanie Belgrad, gdzie jednak okazał się za słaby. Nie doczekał się debiutu, był wypożyczany. Po roku trafił do rosyjskiej ekstraklasy, gdzie wystąpił w 7 spotkaniach, raczej jako rezerwowy. I właśnie taką drogą trafił do drużyny ze Słucka. Drugim zawodnikiem jest wspomniany Adoul Gafar. Jest to zawodnik występujący na pozycji napastnika. Z nim wiąże się ciekawa historia, którą teraz Wam opowiem. W 2017 roku jakimś sposobem trafił do Rosji, a dokładnie do samego CSKA Moskwa na testy. W sparingu CSKA bardzo ciekawie go zaprezentowało, co możecie teraz tutaj zobaczyć. Oni na swojej takiej przedmeczowej rozpisce wstawili tam Jafara. Jest to postać z disneyowskiej bajki Aladdin, raczej czarny charakter. Gafar w tym spotkaniu, jak i podczas całego tygodniowego pobytu w CSKA nie pokazał się z za dobrej strony. Okazał się podobnie jak jego kolega za słaby na dany klub, ale nic straconego, ponieważ trafił do drugiej ligi rosyjskiej, do Bałtika Kaliningrad. Tam był raczej rezerwowym, zagrał w 14 meczach, strzelił 2 gole, ogólnie bez szału. Mimo wszystko jego agent, i trzeba powiedzieć, że jest to agent, który kiedyś reprezentował Yaya Touré, myślę, że wszystkim dobrze znany zawodnik, mówił, że interesują się nim tak wiele klubów rosyjskiej ekstraklasy i nie tylko, w tym sam Rostow, uznany klub, w Lidze Mistrzów grał niedawno. Z tego nic nie wyszło, to takie bardziej plotki i Gafar trafił do drugiej ligi rosyjskiej. Właściwie był tam cały czas, tylko zmienił klub FC Tambow. Tam był znowu rezerwowym, strzelił Nie postrzelał, tak to ujmę. Trafił do Szeryfa Tyraspol, zdobył tam Mistrzostwo Mołdawii, aczkolwiek znowu nie grał za dużo, raczej rezerwowy, jeden gol, bez szału. Jego kariera troszkę się złamała, trafił do Armenii, tam 3 mecze, raczej mało grania. No i w ten sposób jest teraz w Słucku. W końcu udało mu się wywalczyć podstawowy skład, jest pierwszym napastnikiem. Póki co strzelił jednego gola, tylko z rzutu karnego, ale najważniejsze dla niego, że w końcu gra. A jeśli chodzi o reprezentację, to właśnie w momencie, jak był w Baltiku Kaliningrad, dostał powołanie do kadry, swoje pierwsze, ale z powodu problemów jakichś tam z wizą nie wystąpił w tej kadrze, nie pojechał na to zgrupowanie i do dziś czeka na debiut. Kolejnym zawodnikiem na naszej liście będzie Jasurbek Yakshiboev. On przyszedł do drużyny Energetika BDU z Pachtora Taszkent. Jest to klub, który jest obecnym mistrzem Uzbekistanu i przyszedł on na wypożyczenie. Co można im powiedzieć? 22-latek, 3 mecze w kadrze dorosłej Uzbekistanu, chociaż swój największy sukces do tej pory święcił z reprezentacją do lat 23. W 2018 roku w Tajlandii wygrali oni razem z kolegami Mistrzostwo Azji. Także duży sukces, trzeba sobie powiedzieć to otwarcie. Jest to zawodnik, który marzy o grze w Europie. W wywiadzie, który znalazłem, mówił, że to wypożyczenie na Białoruś ma być taka trampolina do prawdziwego europejskiego futbolu, do jakiejś jednej z najlepszych lig, powiedzmy top 5 najlepszych klubów. To jest jego marzenie, jego cel. Mówi, że nie chce wracać do Uzbekistanu, że to go nie interesuje. Gra właśnie tam. Europa. Europa, sfokusowany na celu i trzeba powiedzieć, że zaczął bardzo dobrze. W tym sezonie w pierwszym spotkaniu z Bate ustrzelił 2 bramki, co się przełożyło na wygraną jego drużyny sensacyjną, powiedzmy sobie otwarcie, 3-1. W trzeciej kolejce zdobył swojego trzeciego gola w tym sezonie, po drodze zaliczył jeszcze jedną asystę, także póki co naprawdę notuje mocne wejście. Czy pokaże się w Europie z lepszej strony? Czas pokaże. Płynnie przechodzimy do kolejnego zawodnika. Kto to taki, zapytacie? Odpowiadam. Gheorghe Andronic, 28-letni Mołdawianin, zawodnik Ruchu Brześć. Dopiero zadebiutował w czwartej kolejce w tym sezonie, ale to dlatego, że stosunkowo późno dołączył do kolegów, ale trzeba mu oddać, że już wywalczył sobie podstawowy skład w swojej drużynie. Zdecydowanie najciekawszym momentem jego kariery jest rok 2010 i jego transfer do hegemona chorwackiego, wszystkim nam dobrze znanego Dynama Zagrzeb. Przychodził tam jako całkiem spory talent, oczywiście w skali mołdawskiej piłki. Niestety w Dynamie nigdy nie zadebiutował, był dwukrotnie wypożyczany, na tych wypożyczeniach również za dużo nie pograł, no i musiał wrócić do Mołdawii. On podpisał w Dynamie pięcioletni kontrakt, ale bardzo szybko, bo już po 2 latach go rozwiązano. Na Mołdawii zdobył mistrzostwo w 2015 roku, był gwiazdą swojej drużyny Milsami, tak ta drużyna się nazywa. Niestety znowu dla niego kontuzja pokrzyżowała mu plany w 2017 roku. Cały rok, wyobraźcie sobie, cały rok gry stracił, nie zagrał żadnego spotkania. Właśnie też w tym 17 roku zagrał swój ostatni mecz w kadrze Mołdawii przez kontuzję kolana.
Na pewno kontuzje ogólnie bardzo mocno jego karierę zahamowały i nie pozwoliły mu się w pełni rozwinąć. Kolejny zawodnik na naszej liście to przykład, że kluby na Białorusi nie mają problemu w transferach pomiędzy swoimi klubami, co jest dość sporym problemem, jeśli chodzi o na przykład polską ekstraklasę. Mowa konkretnie o Iwanie Bakharze. Jest to 21-latek, już ma za sobą 4 występy w kadrze Białorusi. Zdecydowanie ofensywny zawodnik, czasem na skrzydle, czasem na takim cofniętym napastniku, czasem na typowej dziewiątce powiedzmy. Ogólnie bardzo ofensywny zawodnik. I właśnie on przyszedł w tym sezonie do drużyny Dynama Mińsk z innego mińskiego klubu o wdzięcznej nazwie FC Mińsk. W tym sezonie już zaliczył 5 spotkań, wywalczył sobie pierwszy plac w Dynamie, 1 gol, 1 asysta. Trzeba powiedzieć sobie szczerze, nieźle zaczął. Kolejnym zawodnikiem jest Alexei Rios, którego teraz tutaj koło mnie widzicie. Jest to 32-letni Białorusin, obecnie gra w Dynamie Mińsk. W tym sezonie zaliczył wszystkie spotkania od pierwszej do 90 minuty, najczęściej występując na boku pomocy, czasem zdarza mu się zagrać też na boku prawej obrony. Co można o nim ciekawego powiedzieć? Taki zdecydowanie najlepszy moment jego kariery to jest bramka w eliminacjach Mistrzostw Świata 2018, mecz przeciwko Holandii, Białoruś gra na wyjeździe, wynik 2-0 i bach, Alexei Rios strzela 2-1. Niestety koniec końców Białoruś przegrała 4-1, ale wspomnienie na pewno piękne. Dlaczego uważam, że ten zawodnik jest jeszcze ciekawy? Grał on zarówno w Szachtiorze Soligorsk, Bate Borysow i teraz gra w Dynamie Mińsk. Także takie wielkie, największe top 3 białoruskich klubów ma zaliczone. Do tego jest to zawodnik niezwykle utytułowany. 4 Mistrzostwa Białorusi, 2 Puchary Białorusi, jeden z Bate, jeden z Szachtiorem i 3 Superpuchary Białorusi. Pewnie teraz tak się zastanawiacie. Alexei Rios mało białorusko brzmi, prawda? Słusznie. Ma on korzenie, oprócz tego, że białoruskie, to również latynoskie. Hiszpania i Peru. Te kraje płyną w jego krwi. Kolejny zawodnik to również nowy nabytek Dynama Mińsk, 27-letni lewy ukraiński obrońca Artem Suchocki, który przeszedł do Dynama na zasadzie wypożyczenia z drużyny Slovana Bratysława. Artem sezon temu wraz z drużyną Slovana zdobył Mistrzostwo Słowacji, będąc podstawowym zawodnikiem pierwszej jedenastki. W tym sezonie wiodło mu się troszkę gorzej, zaliczył co prawda 12 występów w słowackiej ekstraklasie na 22 spotkania, ale w Lidze Europy, gdzie Slovan doszedł aż do fazy grupowej, grał za niego raczej Vernon De Marco, znany, niekoniecznie lubiany były piłkarz Lecha Poznań. Sam Artem zaliczył tam tylko 2 spotkania. Siódmy już zawodnik na naszej liście, to tutaj widzicie koło mnie, jest to właśnie Siergiej Politiewicz, 30-letni środkowy obrońca reprezentacji Białorusi. W 2016 roku przyszedł on do klubu tureckiej Ekstraklasy. Tutaj Wam teraz pokazuję logo tego klubu, gdzie macie nazwę, której ja nawet nie będę próbował wymówić, bo prawdopodobnie by mi się nie udało.
Jest możliwe.
Zagrał tam 2 sezony, był podstawowym stoperem I potem w 2018 roku przeszedł do kazachskiego Kairat Almaty, Kairatów Almaty, gdzie teraz gra Konrad Wrzesiński i Jacek Góralski niedawno przeszedł, także możemy go kojarzyć, ten klub z właśnie naszych rodaków. Ale do rzeczy. Sam Siergiej w tych Kairatach za dużo nie pograł, 2 sezony, tylko 17 spotkań. No i właśnie w tym sezonie zaliczył powrót do drużyny z Szachtiora Soligorsk, w którym jest podstawowym stoperem, kluczowym zawodnikiem, 5 na 5 spotkań, 90 minut w każdym meczu. Teraz pomówimy sobie chwilkę o Jurim Kendyszu. Jest to znowu, podobnie jak Siergiej Policiewicz, zawodnik Szachtiora Soligorsk. Jest to wysoki, środkowy pomocnik, reprezentant Białorusi, w której zaliczył do tej pory 10 spotkań, strzelając jednego gola. Dwie ciekawe rzeczy z tym zawodnikiem się wiążą. Pierwsza jest taka, że to jego 9. klub w karierze dorosłej, nie licząc wypożyczeń, a ma dopiero 29 lat. A druga to taka, to jest moim zdaniem naprawdę bardzo ciekawa sprawa, nie znam zbyt wielu takich zawodników. Wyobraźcie sobie, że Juri od 2015 roku ma hobby kolekcjonowanie mistrzostw. I to nie tylko na Białorusi. Zacznijmy wyliczankę. 2015 rok wygrywa mistrzostwo z Żalgirisem Wilno. 2016 i 2017 wygrywa mistrzostwo z Bate Borysow. I teraz uwaga, w 2017 wygrywa jeszcze mistrzostwo Mołdawii. Jak to się stało? Otóż najpierw grał pół sezonu w Bate i potem poszedł na wypożyczenie do Sheriffa Tiraspol. W 2018 roku trafił na zasadzie transferu definitywnego do Sheriffa, wygrał mistrzostwo właśnie w tym sezonie 18 i poprzednim, czyli w sezonie 19 i w poprzednim sezonie zanotował naprawdę świetne liczby. Ja wiem, Liga Mołdawska, poziom jaki jest, myślę, możemy się wszyscy domyślać, raczej nie za wysoki, ale słuchajcie, 25 meczów, 13 goli, 2 asysty, jak na środkowego pomocnika wynik naprawdę świetny. Zbliżamy się powolutku do końca naszego zestawienia i to dopiero pierwszy piłkarz, który przyszedł do Bate Borysow. Mowa konkretnie o Jakowie Filipowiciu, 27-letnim środkowym obrońcy z Chorwacji. Jest to zawodnik, który może się pochwalić w swoim CV 3 występami w kadrze Chorwacji. Wygląda to naprawdę imponująco, szczególnie, że to nie było jakieś tam 10-15 lat temu, tylko 3 lata temu, stosunkowo niedawno. Ale jak się wejdzie w szczegóły, to się okazuje, że to były takie mecze styczniowe, które my znamy w stylu hotel na hotel z takich dawnych zgrupowań kadry Polski. Ale co ma w CV, to ma Jakow w CV i tego mu odmówić nie można. Jest to zawodnik, który przez 3 sezony ostatnio występował w drużynie Lokeren, która, jak słyszeliśmy ostatnio, ogłosiła swoją upadłość. W sezonie 17-18 i 18-19 grał on w belgijskiej Ekstraklasie, był podstawowym stoperem swojej drużyny. W ostatnim sezonie po spadku Lokeren występował w drugiej lidze belgijskiej, gdzie również cały czas był podstawowym zawodnikiem swojego zespołu. W tym sezonie w Bate nie udało mu się jeszcze zadebiutować, pojawił się dopiero parę razy na ławce, cały czas czeka na ten pierwszy mecz, ale myślę, że tutaj duże znaczenie ma też to, że w marcu dopiero skończył leczyć stosunkowo poważną, bo ponad 3-miesięczną kontuzję biodra. No i zobaczymy, jak jego przygoda na Białorusi dalej się potoczy. Ostatni zawodnik w moim zestawieniu to można powiedzieć taka wisienka, czy jakikolwiek owoc tam chcecie sobie dać na torcie. Chodzi o Jewhena Chaczeridiego.
Jest to już 32-letni środkowy ukraiński obrońca z bardzo bogatą przeszłością. Ale po kolei. Jest to, myślę, taka żyjąca legenda Dynamo Kijów. On grał tam przez 10 lat, od roku 2008 do 2018, zaliczając 150 występów w ukraińskiej ekstraklasie. W tym samym czasie zagrał również 51 spotkań w kadrze Ukrainy i takim najważniejszym momentem w jego reprezentacyjnej karierze to niewątpliwie Euro w 2012 roku, które organizowaliśmy razem z Ukrainą. Zagrał we wszystkich meczach fazy grupowej po 90 minut. Ukraina zajęła trzecie miejsce w grupie, nie zdołała przejść dalej, aczkolwiek jest to na pewno niesamowity sukces zagrać na tak dużej imprezie we własnym kraju. Niestety po 2018 roku przygoda Jewhena z piłką troszkę się popsuła, lekko mówiąc. Trafił on na zasadzie wolnego transferu do PAOK-u Saloniki i o ile jeszcze początkowo w miarę regularnie grał, czy to w lidze, czy w eliminacjach do Ligi Mistrzów, o tyle potem wszystko się posypało. A było to tak. Zagrał on, jak mówiłem na początku, w miarę regularnie, potem z jakichś przyczyn przez 2 miesiące nie grał w ogóle. Przyszedł mecz z Chelsea, piąta kolejka Ligi Europy. Jewhen wychodzi w pierwszym składzie, jak mówiłem, po 2 miesiącach bez gry. Co się dzieje? Szósta minuta, czerwona kartka na Stamford Bridge oznacza to praktycznie egzekucję. I tak też się stało, jego drużyna bez Jewhena poległa kompletnie 4-0 i od tego momentu Jewhen nie tyle co nie zagrał meczu w PAOK-u, więcej, on się nawet nie znalazł w składzie swojego zespołu na mecz w tej osiemnastce meczowej.
Dość.
To był jego koniec w PAOK-u, on potem rozwiązał kontrakt i na zasadzie wolnego transferu w październiku trafił do drużyny Dynama Brześć, aktualnego mistrza Białorusi, o którym, uwaga, możecie się troszkę więcej dowiedzieć w filmiku Mikołaja, który tutaj na górze, jak klikniecie, to się do niego przeniesiecie, jeśli jeszcze go nie widzieliście. I to już koniec mojego zestawienia. Myślę, że ci zawodnicy, których wymieniłem, moim skromnym zdaniem są w jakiś sposób ciekawi i warto o nich wiedzieć, oglądając mecze Ligi Białoruskiej. Oczywiście mam nadzieję, że nie ze wszystkim się ze mną zgadzacie i że napiszecie swoje typy w komentarzach, kogo pominąłem, może o kimś waszym zdaniem niepotrzebnie wspomniałem. Piszcie, chętnie się czegoś jeszcze dodatkowo dowiem. A wam jeszcze raz bardzo dziękuję i co? Do usłyszenia albo przy odcinku, albo przy meczu. Zobaczymy. Pa, pa!
Papryka, papryka, papryki, papryka, papryka, papryczki, papryczki, papryka, papryka.